Zapraszamy na relację specjalną z wizyty w Afro.
Afro Cafe. E, nasz skład Hagrid, Burrito i Bambus. West Side. I Kosmos. Znany jako Koks. Koksik, jak to woli.
Hardkorowy koksik.
Hardkorowy koksik. Wszyscy wszystkim odpierdala.
Rybitwa.
I nasze sorki. Rybitwa, pseudonim Ryba, Sorka Stojek, pseudonim Drzewo, która już się schowała. I Sorka Krzemień. Czego tylko ja mówię?
Bo ja piję.
O, ty pijesz.
A ja jem.
Właśnie ojebaliśmy do restauracji na cztery euro. Bośmy dwie kole wzięli. Ej, dlaczego moja kola tam stoi? Złodzieje balonu.
Dobra, czas.
Tam stoi nasza bogini seksu Ania Samoń. W sweterku, który nosi już chyba rok.
Eee,
Już się przyrósł do ciała.
to się dzieje.
Który się przyrósł do ciała. Ania!
Ania Samoń.
Ania!
Mamy trumnę.
Anka. Anu. Anu.
Telepnęło ją. Kogo mamy dalej?
Gdzieś samego kotleta okrętu wyjść.
Jak, jak było smakowało jedzenie?
Ja wiem więcej.
Marnotrawstwo.
Jak jedzenie?
Zajebiste.
Zajebiste, daje. Nie było chujowe, bo się najadliśmy dwóch zwrota wcześniej.
Jedzenie zajebiste. Pierdalaj.
<laughs> Jedzenie zajebiste, wpierdalaj.
O.
Z pasztetem zajebistym.
Następna piękność.
Okej, koniec.
To co mnie kameruje ciągle? Czego tak się świeci tam ciągle to pomarańczowe?
Artystyczne zakończenie? Halo?